Cześć wszystkim, z tej strony drakei, powracamy do God of War, Ghost of Sparta, u mnie na kanale Duch Sparty, tak, kontynuujemy. Ja miałem małą przerwę, bo mój urlop się skończył, więc teraz wracamy do... Drakei miał przerwę i nie pamiętał, co robił. Ale tak, ostatnio chyba spotkaliśmy króla Midasa, a potem zabiliśmy króla Midasa. That's the Kratos way. I teraz wracamy na Atlantydę, ponieważ musimy iść do drzwi, I guess. Nie będę ukrywał. Płomienie Tery bardzo, bardzo, wiecie, grew on me. Aktualnie jestem całkiem sporym fanem. Haha. Biegnę. I po mordzie. O nie. Fajnie, że mimo wszystko jakoś tam deweloperzy zawsze znaleźli sposób, żeby dać ten wybór, dać tą kontrolę nad tym, co zrobi Kratos po tym, jak się chwyci wroga. Szanuję, naprawdę szanuję. To wygląda trochę bardziej opcjonalnie, więc zobaczmy, co mamy tutaj. Gdzie my do cholery jasnej jesteśmy? Widziałem dosłownie ścianę deszczu po prawej. Nawet nie wiem, czy to błąd graficzny, czy tak ma być. Oh boy. Dobra, co teraz? O, widzę łuczników. A wiecie, co robimy z łucznikami na tym kanale? Co ja mam z tej strony? Aha. Ej, czekajcie, w ogóle nie będzie tego, wiecie, kratosowego ciosu typu łup, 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 wiecie, wolnego łup, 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 ponieważ kombinacja L1 kółko, pod które normalnie jest zajęta przez szarżę. Szalone. Mam nadzieję, że jesteśmy, ja i wy, na tyle blisko, że rozumiecie, co mam na myśli przez kratosowe łup, łup, łup. Stop. I ja, i oni zwątpiliśmy, co dalej. Popatrzyliśmy sobie głęboko w oczy i jak zupełnie dorośli ustaliliśmy, że teraz muszę ich zabić. Cyklon Ostrzy Chaosu z płomieniami Tery wygląda fenomenalnie. Myślę, że to może być ogólnie wizualnie chyba najfajniej, jak ta technika kiedykolwiek wyglądała.
No dobra, to była walka z zamykaną bramą. To wygląda istotnie. To co jest na dole w takim razie? Ta skrzynia będzie czekała na lepsze czasy. Ja wiem, że to jedna i ta sama animacja za każdym razem, ale koszmarnie mnie bawi to, że Kratos może zjechać po poręczy drabiny, niezależnie czy drabina ma poręcz czy nie. O, proszę, pióro Feniksa. Czy to będzie finito? To cała magia? Ta, to cała magia. Ha. Brakuje jeszcze tylko ognia na maksa i mamy wszystkie wskaźniki. I mamy wszystkie wskaźniki. Oh boy. Czekajcie, czy... Ała, nie bijcie mnie, panowie. Jaką mamy kurwa magię w tej grze? To jest takie dobre pytanie. A mamy czarny... Aha, mamy, dobra. Nie magia. Dzida. Zapomniałem, że mamy dzidę. Ogólnie to jest to takie zdanie, które zawsze miałem na temat innych broni niż ostrza chaosu. O, wróciliśmy do Atlantydy, czadowo. Zawsze tak właśnie opinia to miałem na temat innych broni niż ostrza chaosu w serii God of War. Uczynili ostrza chaosu po prostu za dobrymi, reszta broni fizycznie nie ma szans. Jasne, niektóre mogą mieć więcej na przykład damage'a niż ostrza chaosu, jasne, ale naprawdę bez zasięgu, bez obszaru, bez flowu, no sorry, po prostu nie. Więc ta włócznia może być sobie zajebista, ale sam fakt, że muszę podejść twarzą w twarz do przeciwnika i wiecie, ryzykować, że on mnie w tym momencie zaatakuje czy coś takiego, to jest gra nie warta świeczki, nie kiedy w drugiej ręce mam, wiecie, ostrze chaosu. A, czyli to mogę zniszczyć. A, czyli tak, Atlantyda poszła na dno. Świetnie, świetnie, cudownie.
Naprawdę fascynuje mnie. Oho. Oh boy, te ptaki. Moje kurwa ulubione. Fascynuje mnie obecność random ass bullshit, wiecie, bramy do świata śmierci, czy cokolwiek, która jest na Atlantydzie, ma osobną komnatę i w ogóle. Nie, Kratosie! Wstań! Nie ukrywam, nie pamiętałem, które zaklęcie jest pod którym klawiszem. Użyłem jakiegoś randomowego. Jezus Maria, stop! Nic kurwa nie widzę. A, czyli na lewo będzie to gówno, dobra, okej. Okej. Nie okej. Troszeczkę zdrowia dla pana Kratosa. Na szczęście te ziomeczki nie są zbyt szybkie, więc może zdążę otworzyć tą skrzynię nawet. Zdążyłem. Indeed. Definitywnie przeprosiłem się z tym ogniem, oj definitywnie. O mój Boże, to respawn niczym z God of War'a 1. Widzieliście w miejscu tego trolla, w sensie trolla, cyklopa, czemu mówię trolla? W miejscu tego cyklopa powstał kolejny cyklop, zanim tamten zdążył umrzeć. No nie ukrywam, liczyłem, że ten wir przerwie mu ten ruch, ale okej. No dobra, jaki mamy plan dalej? Jak w tym całym rozgardiaszu mamy w planach znaleźć tą jedną Okej. Tą jedną bramę, którą minęliśmy tyle godzin gry temu. To be fair, może nie aż tyle, bo mam wrażenie, że to całkiem krótka przygoda. Ogólnie też coś, co miałem zmienić.
Tak. Jak zostało mi zgłoszone i sam też na to zwróciłem uwagę i zapomniałem o tym potem na śmierć oczywiście. Głosy są super cicho w porównaniu do muzyki. Czy audio to będą głosy? Chuj, wolę nie ruszaj, bo go tu się popsuje. Wiecie, chciałem podgłosić głosy i wyciszyć całą resztę, ale no cóż. Bum. Bum. A, idź! Idź, babo. Czy my naprawdę będziemy płynąć łodzią? W sensie, to be fair, pewnie zniszczyliśmy wszystkie inne ścieżki, kiedy Atlantyda zatonęła, więc łódź to jedna opcja.
Możemy rozwinąć żagle!
Doceniam, panowie, że na mnie czekaliście, doceniam wasze poświęcenie, że wpływacie ze mną w to.
Kratos wiedział, że głęboko w szalejącej otchłani znajduje się odpowiedź na pytanie, którego nie był gotów zadać. Dlaczego Deimos ciągle żył?
No, wracamy do ryboludzi. Do tych wesołków z początku gry. Ogólnie Spartiaci nie mają chillu, nie? Tak, w sensie zakładam, że to Spartiaci, bo no, służą Kratosowi. Ale no, nie mają chillu. Szef mówi, że wpływamy do oka cyklonu. Wpływamy do oka cyklonu, jakby zero zawahania. Ogólnie to też, żeby nie było, bardzo pięknie pokazuje kolejną, wiecie, kolejny idiotyzm jednego z dialogów w God of War Ragnarok. Ale kiedyś sobie to nagramy i sobie jeszcze zdisujemy ten dialog, ale wiedzcie, że mam nowe argumenty co do niego. Bo tak, ci, którzy wiedzą, to wiedzą, ci, którzy nie wiedzą, to poczekają sobie. Ale jest pewien dialog, gdzie ktoś przypomina Kratosowi, że nigdy nie był prawdziwym bogiem, bo nigdy nikt go nie wyznawał. Bitch, ci ludzie wpływają ze mną w oko cyklonu, bo tak kurwa we mnie wierzą. To tylko potwierdza, że Ragnarok i ogólnie nordyckie części były pisane przez ChatGPT.
Sayonara. Posmakujcie oka Atlantydy. Macie problem z tym, że zatopiłem Atlantydę, to spójrzcie jej kurwa w oko. Pięknie. Ogólnie chyba moje przydupasy zginęły niestety. Nie wiem, czy w ogóle widzicie podczas tego finishera. O, jeszcze jeden przydupas żyje. Kratos, kiedy rozbraja tych fishmenów z ich włóczni, wyrywa im rękę wraz z włócznią. That's pretty hardcore, not gonna lie. Ups, chyba spaliłem mojego ziomala przypadkiem. No cóż, zdarza się. To poświęcenie dla Boga wojny. To ja. Trademark. Wow, panie, skąd się wziąłeś?
Pomóż nam, lordzie Posejdonie!
<laughs> No i proszę, no i pomógł. Oj, czekajcie, wszyscy umarli. To po co ja marnuję magię? Ogólnie myślę, że wiecie, też tak z punktu widzenia chronologii, bogowie w tym momencie powinni już wiedzieć, że nie są w stanie wysłać nic, co powstrzyma Kratosa. Jakby no, po prostu. Ares próbował, nie udało mu się. Morfeusz próbował, nie udało mu się. Trzy furie badaski zostały zniszczone przez Kratosa, kiedy był jeszcze praktycznie nikim. A w dalszym ciągu Posejdon, próbując zablokować naszą wyprawę, wysyła no-name chłopków do walki. Jakby szefie wody, człowieku woda, myślę, że powinieneś... Och, come on! Daj mi spokój. Myślę, że powinieneś zejść tutaj sami i rozwiązać problem własnymi ręcami. Naprawdę nie miej problemów w God of Warze 3 do tego, że Atlantyda została zatopiona, bo no wiesz... Skill issue z twojej strony po prostu, nie? Ogólnie jest coraz bardziej agresywnie. Chyba Posej Bros wkurzył się. O, dobra, dopłynęliśmy, mam nadzieję. Co się dzieje? Wow! Drapałem się po plecach, myślałem, że cutscenka. Dalej! Tak miało być? Powiedzcie, że tak miało być. Powiedzcie, że... Dobrze, uff. Posejdonie, mam twój trójząb. Głębia wody mnie nie zabije, tak tylko mówię. Jestem ponad to.
Posąg Posejdona leje wodę z oczu, niczym łzy. Gościu, jego posąg płacze, widząc, jak zrujnowaliśmy jego miasto.
Ty plugawiłeś me królestwo! Nie zapomnę ci tego, duchu Sparty! Zapłacisz za tę zniewagę!
Ogólnie widzicie, to jest ten problem wpasowania Ghost of Sparta między jedynkę i dwójkę. Ponieważ wiadomo, w dwójce Kratos ojebie bogów prawie że insta, a potem zostanie przez nich też ojebany. Wiemy, jak leci ta historia. Ale to by oznaczało, że przez jeszcze jakiś nieopisany czas Kratos piastował stanowisko boga wojny między tymi przygodami. I najwidoczniej Posejdon do tej pory przez ten czas nigdy go nie ruszył, nigdy, wiecie, nie podniósł na niego palca. Potem, skoro Kratos i Posejdon mieliby tą, wiecie, waśń między sobą, tą zadrę, no to... O Jezu, to nie uleczyłem na maksach, dziwnie. To człowiek by pomyślał, że zrobią z tym coś wcześniej, ale nie, nie. Posejdon grzecznie czeka całe God of War 2, kiedy, wiecie, Zeus idzie zajebać Kratosa i pokazać mu, gdzie jego miejsce, to Posejdon nic nie robi. I potem Kratos zmierza na Wyspę Przeznaczenia i tam ma swoje przygody i Posejdon nic nie robi. I potem, kiedy zbiera tytanów, Posejdon nic z tym nie robi. I potem, wiecie, kiedy, w sensie wcześniej, kiedy ma walkę z Zeusem na śmierć i życie przy pomocy ostrza Olimpu, Posejdon nic z tym nie robi. I dopiero na początku God of War'a 3 Posejdon coś z tym robi. Dlaczego wtedy? Bo dopiero wtedy było, wiecie, wychodziło Ghost of Sparta, tak? Więc nie wiem, czy zapisałem. W chuj, zapiszę jeszcze raz, jakby co. Tak więc, tak, to... Ech. Bardzo, nie chcę, wiecie, robić z tej rzeczy największego problemu na świecie, z tego, wiecie, umiejscowienia i z tego, jak przez to God of War 1 i 2 mniej się stykają, przez Ducha Sparty właśnie. Ale też mam wrażenie, że Chains of Olympus oraz wstąpienie zostały bardzo ładnie wpisane w kanon. Nie będę mówił, że idealnie, oczywiście są, wiecie, rysy będą wszędzie, ale w dalszym ciągu mogłem grać te gry i twierdzić, no okej, to ma sens, jakby no okej, no Kratos po złamaniu przysięgi u Aresa został ukarany przez Furię. Okej, to ma sens. Szczegóły się rozjeżdżają, ale samo założenie gry ma sens. Kratos po tym, jak wyzwolił się od Furii i wiecie, już nie pracował dla Aresa i chciał go dojebać, pracował dla bogów, by go wsparli. Walczył dla nich w wojnach i wiecie, walczył z Morfeuszem. To ma sens, to była praca dla bogów. Kratos nie miał pomysłu, co zrobić z własnymi wspomnieniami, z własną winą, więc pracował dla bogów, licząc, że oni zdejmą z niego tą winę. To ma sens. A tutaj mam wrażenie, że za każdym razem, kiedy odkrywamy kolejne rzeczy, to sensu jest coraz mniej i coraz bardziej widać, że gra jest w okowach kanonu. Wiecie, jest... Oj, oj, oj. Wiecie, jest kanon, jakby wpisanie tego w środek serii nie jest mocną stroną tej gry, jest wadą. Muszę zamykać oczy i muszę akceptować fakty, bo tak. Tylko dlatego, że jest to wpisane w tym, a nie w innym miejscu. I strasznie mnie to denerwuje. Nawet wiecie, na takiej bardzo małej podstawie, jak naturalnie wychodzi dług Heliosa u Kratosa w God of Warze 3, przez co Helios jest nieco bardziej, wiecie, uległy Kratosowi, bo wie, co Kratos może zrobić, versus właśnie walka z Posejdonem i jego jedna randomowa z dupy linijka, która może wam się, by the way, w ogóle nie odpalić. W God of Warze 3 mam wrażenie, że tutaj widać klasę, jak ładnie Chains of Olympus zostało wpisane w kanon, a jak na odwal powstał Duch Sparty. Naprawdę chyba nie pamiętam, w jakiej sytuacji, jeśli chodzi o PlayStation i Sony, wychodził Duch Sparty, ale wygląda to naprawdę, jakby po prostu deweloperzy chcieli coś tam więcej wycisnąć z popularnej marki. Tak to na moje wygląda. Dobrze się cofnąłem. Nie wiem, czy wtedy akurat była jakaś, wiecie, przerwa od ekskluzywów, czy coś takiego i Sony musiało wyrzucić z siebie dwa God of War'y, żeby mieć ładniejszy rok finansowy, czy co. Ale coś się tutaj podziało, coś się tutaj podziało. Mam wrażenie, to jest jawnie najgorsza cecha tej gry, to to, jak absolutnie zbędna się wydaje. Jak, wiecie, zamiast dopisywać do loru Kratosa, to generuje w nim dziury.
I wiecie, znowu twierdzę, że tak, nie chcę, bo no God of War greckie to nigdy nie były gry o fabule, ale też ta fabuła była przeważnie całkiem zręcznie wpleciona w gameplay i wiecie, miała swoje momenty. Tutaj mam wrażenie, że przeszkadza to po prostu. No tak. I tak już mam kosę z Posejdonem, więc wybiję też mieszkańców. Bardzo ładnie. I like it very much.
Chyba tu sięgnę. Jeszcze trochę. Tak.
Jak tam, synek, wygrywasz? Tak właśnie myślałem. Oh boy! Elektryczna woda zła. Czy mogę po prostu przeskoczyć tutaj? Mogę, dobrze. Widziałem tą skrzynkę, wiecie, podczas spinaczki i nie byłem pewny, czy wystarczy przeskoczyć, czy są jeszcze jakieś bardziej zaawansowane rzeczy, które muszę zrobić. Definitywnie vibesy końcówki God of War'a, exp sypie się jak głupi. Ej, mogę ulepszyć ostrze, a wy nic nie mówicie, god damn it. Ciekawe, ile będzie kosztował ostatni level, bo jest całkiem drogo. A to już ostatni level. Ha, nie piąty? Dziko. Nie mam bladego pojęcia, co chcę teraz ulepszać. O! Odzyskały swoją tę. Dobra, odzyskały swoje złoto. I tym razem eksplozja ma inny kolor. Okej, that's great. That's great, that's great. I love this. Jak wygląda z... Aha, dobra. Czyli dalszym ciągu są pomarańczowe z płomieniami. Byłem ciekawy, czy coś się tutaj zmieni. O, to znowu on! Hey, what the fuck, bro? Daj mi macnąć chłopa. O. Dziękuję. Also bardzo niebieska arena. Bardzo, bardzo niebieska. Ogólnie podoba mi się to, że czarna dziura Eryni <laughs> pozwala wyssać zdrowie z przeciwników.
Ogólnie kusi mnie zawalenie tego Quick Time Eventa. Bardzo mnie kusi. Ponieważ jestem ciekawy, jak Kratos trzymający, wiecie, ostatnie kliknięcie klawisza jest, kiedy Kratos trzyma już kulę nad głową z przeciwnika. Co wtedy może się jeszcze popsuć? Ała. Ała. Panowie, uspokójmy się. Porozmawiajmy. To całe zatopienie Atlantydy to był przypadek, stary. Przypadek, przypadek, mówię ci przypadek. Dajcie mi dobić waszego kolegę. Wiecie co? Chyba nawet ulepszę tą całą czarną dziurę, bo wydaje się być fajna. O, come on, myślałem, że już to już wszyscy. Bo wydaje się być o tyle fajna, że właśnie, wiecie, wysysa zdrowie. Kocham to. Absolutnie to kocham. Uwielbiam, jakby jestem w niebie, peak gameplay experience. I wiecie, śmieszki śmieszkami, ale naprawdę to, że możemy sobie tam przytrzymać klawisz, czy go tapować i Kratos zgodnie z naszymi kliknięciami zadaje kolejne ciosy w finisherze, to jest takie satysfakcjonujące. To jest ponownie, wiecie, budowanie postaci przez czysty gameplay i dawanie graczowi tego pięknego power fantasy. Dobra, i tu mamy save'a. O, skrzynia. Skrzynie! Dwie, nice, weźmy jeszcze je. Czy będzie tutaj może jeden róg, którego mi brakuje? Byłoby wybornie, wybornie. O! Bum, proszę. Jestem pierzasty, mam piękne oczy and I'm pretty horny. O! Stary, co ty kurwa robisz? Dobra, teraz mamy pełny ogień, pełne życie, pełna magia. Wszystko na tak, jestem bardzo zadowolony, jeszcze się uleczymy. I kończymy ten show. Tak więc dobra, tyle ode mnie. Dzięki za uwagę, trzymajcie się cieplutko, miłego dzioneczka i papa do kolejnego odcinka God of War Ghost of Sparta u mnie na kanale. Narka.